Symulatory mają trudne zadanie odwzorowania w świecie wirtualnym mechanizmów, które odzwierciedlają pracę prawdziwych maszyn. Nie zawsze jest to łatwe zadanie, jednakże niektóre maszyny wręcz proszą się o to, by przenieść je do grywalnego uniwersum. To zadanie w miarę spełnił symulator demolki, który jest pierwszą pozycją z serii Niesamowite Maszyny, którego mam zamiar pokrótce zrecenzować. Zacznijmy od tego, że ta pozycja już zanim została przeze mnie uruchomiona sprawiła, że w moim oku pojawił się błysk zwiastujący dobrą zabawę przy demolowaniu budynków przy użyciu różnego rodzaju maszyn i muszę powiedzieć, że nie zawiodłem się. Zacznijmy jednak od początku. W symulatorze demolki mamy możliwość poprowadzenia kariery naszego głównego, bezimiennego bohatera jako właściciela jednoosobowej firmy wyburzeniowej od samego początku aż do pełnego rozwoju firmy oraz posiadania sporej floty maszyn burzących. Zaczynamy od prostych samouczków, które wprowadzą nas w tajniki funkcjonowania naszych podstawowych narzędzi do wyburzania, za które dostajemy punkty doświadczenia, a następnie przechodzimy do początkowych misji, które sprawdzają, czy zrozumieliśmy ich funkcjonowanie, za które dostajemy pieniądze oraz punkty doświadczenia. W miarę rozwoju poziomu naszej postaci odblokowują się nowe obszary, w których możemy wykonywać nowe misje, a także nowe maszyny oraz nowe typy wcześniej odblokowanych narzędzi demolujących. By wykonać dalsze misje, gra wymaga od nas kupienia nowej maszyny, która pomoże nam w wykonywaniu powierzonego nam zadania. Są one drogie i czasem niestety trzeba będzie powtarzać niektóre misje w celu zarobienia wystarczającej ilości pieniędzy, by ją zakupić. Ma to pewnie na celu dłuższe przyciągnięcie gracza do tej pozycji, jednakże radocha, jaką czerpiemy z wyburzania, skutecznie wystarczałaby do tego, by spędzić w tym świecie wiele godzin. Sterowanie jest dość proste, jednakże czasem trzeba poświęcić kilka cennych sekund na to, by dobrze ustawić ramię maszyny, bądź dobrze wycelować kulą burzącą, by trafiła dokładnie tam, gdzie chcemy. Czemu czas jest taki ważny? Bo za wykonanie zadania w wyznaczonym przez twórców czasie dostaniemy dodatkowe pieniądze, co jest zawsze pomocne w przyszłości. Dodatkowe fundusze dostaniemy również za zbieranie kawałków metalu, które są rozsiane po całym terenie, na którym odbywa się wyburzenie. Przejdźmy jednak do realizmu, który powinien w jakiś sposób zostać odwzorowany w symulatorach. W symulatorze demolki jest on niestety ograniczony tylko do ewentualnego działania mechanizmów maszyn, ponieważ rozwalane przez nas elementy budynków nie rozpadają się na małe cegiełki, a na całe płyty ścian, które po wyburzeniu faktycznie zachowują się tak, jakby ważyły naprawdę wiele kilogramów, ale gdy tylko zaczniemy zbierać je chociażby koparką, to nagle tracą chyba całą swoją masę i zachowują się jak płyty styropianu latające bezwładnie przy każdym najmniejszym ruchu naszej maszyny. Dodatkowym mankamentem jest fakt, że gdy tylko koło naszego mechanicznego potwora najedzie na jeden z takich płatów, to zdarza się, iż zatrzymuje się on w miejscu i nie mamy możliwości się ruszyć, co zmusza nas do wyjścia z pojazdu i za pomocą młota wyburzeniowego bądź pneumatycznego usunięcia przeszkody, która w realnym świecie nie byłaby wielkim problemem, ponieważ tego rodzaju pojazdy ważą wiele ton i zapewne rozkruszyłyby taki mały fragment gruzu, bądź po prostu by po nim przejechały.
Dodatkowo denerwuje brak zniszczeń pojazdów, ponieważ czasem najłatwiejszym wyjściem jest wjechanie naszym pojazdem z pełną prędkością w ścianę budynku, która rozpada się momentalnie na kawałki, spadając nam na głowę, a jednak nasz pojazd wychodzi z tego bez najmniejszej rystki. Pod względem graficznym nie jest to jakieś arcydzieło mogące dorównywać najbardziej kasowym produkcjom, jednakże jest to grafika miła dla oka, która nie odrzuca. Szczególnie dobrze odwzorowane są maszyny demolujące, na które bardzo przyjemnie się patrzy. Widok miasta w oddali również sprawia, że mamy wrażenie, że faktycznie znajdujemy się w jakimś małym miasteczku, w którym nastał okres wielkiej fali zniszczeń. Muzyki w tej produkcji nie doświadczymy za dużo, a szkoda, ponieważ od razu przyjemniej się pracuje, gdy można włączyć jakieś radyjko stojące na skrzyni nieopodal i zająć się tym, co do nas należy, czyli totalną destrukcją. Podsumowując, symulator demolki to gra, która ma swoje minusy, które dobrze by było dopracować w przyszłości, jeżeli planowane są kolejne odsłony tego symulatora, ale w ogólnym rozrachunku daje grającemu tyle frajdy, że jest się w stanie przymknąć oko na pewne niedociągnięcia i denerwujące błędy, których chyba żadna produkcja nie jest w stanie się wystrzec. Z czystym sercem daję temu symulatorowi zasłużone 5 na 6 w mojej subiektywnej skali ocen odnoszącej się do symulatorów różnego rodzaju. Czemu? Ponieważ po ciężkim dniu człowiek czasem ma ochotę się odstresować, a zagłębienie się do świata demolki i wyburzenia paru budynków za pomocą materiałów wybuchowych, które w efektowny sposób zmiatają betonowe konstrukcje z powierzchni ziemi, to świetny sposób na zapomnienie na chwilę o jakichkolwiek problemach.